Siema.
Cześć, record and publish.
Witamy.
Trener Adam.
I trener Jacek dzisiaj witamy serdecznie.
Witamy.
Pokażemy Wam dzisiaj B-Walla. Jest to ściana, która jest takiej wysokości. Patrzcie. O, czyli jest dość wysoka i postaramy się pokazać wszystkie techniki, e, możliwości, jakieś wskazówki po drodze przy samym pokonywaniu ściany, jak ją pokonać.
Tak. Zgadzam się z przedmówcą.
<laughs> Dobra.
Jedziemy.
Dobra. Technika numer jeden wykorzystuje bardzo mocno dynamiczne podciągnięcia na drążku. E, są tutaj w ścianie szczeliny. E, może na koniec je pokażemy w jaki sposób te szczeliny. Są jedna szczelina, druga i szczyt. Więc wykorzystam te szczeliny dynamicznie. Jedną wkładam rękę w jedną szczelinę, przykuc, wyskakuję, hop, i druga i od razu się podciągam tak, żeby zwisały ręce i leżę na klatce, nogi wiszą, hop, mam nadzieję, że to widać. Przeciągam się, nie używam za bardzo rąk, żeby ich nie męczyć, czyli leżę sobie na ścianie. O właśnie, cały czas zwisam, ręce odpoczywają, nie ma sensu ich za bardzo męczyć. Przechodzę na drugą stronę, zczołguję się i wiszę w ten sposób. Hop. I teraz dopiero hop i hop. Technika numer jeden poszła.
Yy, technika numer dwa lub sposób numer dwa. Ja to robię troszeczkę inaczej, z Adasiem jesteśmy różni, ale to jest fajne. Yy, ja to robię troszeczkę bardziej siłowo. Oczywiście yy, na jednym z biegów przeszkodowych się o tym przekonałem, że yy, troszeczkę jak brakuje siły w ramionach, to yy, może być to utrudnione. Ale jak jest u mnie? Z wyskoku, pach, podciągnięcie blisko tułów, spięcie nogi. Ponownie blisko tułów, przekładam ręce do tyłu, broda daleko, opuszczam ręce, zeskok i lecimy dalej.
Dobrze, technika numer trzy. I tutaj e, duża gwiazdka, jeśli jest mokro, a rzadko kiedy jest sucho na biegach przeszkodowych, to może być utrudniona. Nie wiem, czy teraz też mi się uda, bo jest dosyć trudna, trzeba potrenować, a przyznam, że przed filmem tego nie trenowałem. Czasami trzeba parę razy zrobić, żeby wyszło. Zobaczymy, czy wyjdzie. Jest to technika z nabiegu. Rozpęd. Patrzę od razu na górną ścianę. Biegnę. Odbijam się od ściany. Hop! I jestem na górze. To jest technika trochę dla mniejszych. No i teraz co zrobić, jak zwisa? Dobra technika jest podciągnąć się, jeśli masz silne mięśnie, a jeśli się nie podciągniesz, hop, noga, ręce mam praktycznie proste. I wrzucasz tam kolano. Hop. I znowu jak najbliżej ściany, środek ciężkości, łokcie przerzucasz na drugą stronę i wczołgujesz się na ścianę. Hop. Tak, żeby na niej sobie siąść.
Proste ręce zawsze, nigdy nie ugięte, bo wtedy mięśnie się męczą i dopiero zeskok. Jak można potrenować, to biegniesz, odbijasz się od ściany. Jedną nogą odbijasz się od ściany, drugą nogą, a potem próbujesz ten impet przełożyć na ruch w górę. I tak parę razy popróbujesz i w końcu będziesz skakać coraz wyżej. Coś jeszcze pokażemy na tej ścianie?
No właśnie, może te podciąganko, jak wykorzystać sobie na treningu, czyli jak wpadniecie do nas do O C R Parku, to na pewno będzie można poćwiczyć podciąganko, gdzie blisko przy ścianie jesteśmy, bo jeżeli będziemy mieli na przeszkodzie i zrobimy taki ruch, to z tego ruchu już jest, jest mega ciężko złapać kolejną krawędź. Dlatego tutaj podciągamy się blisko, pach, i cały czas blisko tułów jest krawędzi. Pach, podciągamy ramiona, tułów, brzuch i przeskakujemy na drugą stronę. Pach, pach i też powolne możemy opuścić brodę daleko, żeby nie stracić ząbków.
Okej, jeszcze jedną rzecz, którą możecie potrenować, to może przeniesiesz kawałek bliżej tą kamerę, żeby było widać te szczeliny? Bo pewnie stamtąd nie widać szczelin, co? To już tylko taki ostatni, ostatni trik z przeniesieniem kamery. Ła! O, ho, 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 siema, siema. Tak, tam nasza kamera się rusza. Nie mamy stałego monitoringu w Adventure Parku ani w O C R Parku. Dobra. Zobaczcie, tutaj jest jedna szczelina, więc można sobie ją wykorzystać do takiego ćwiczenia. Zwisamy i staramy się podciągnąć, żeby wejść tutaj. I potem druga ręka, hop, tutaj. I schodzimy. Jedna ręka, hop, druga ręka, hop. I schodzimy. I znowu podciągamy. Góra, hop, schodzimy i druga ręka. Hop, dobrze. I teraz możemy próbować, jak już ktoś da radę, do tej pozycji sobie przejść, pełzać na górę i jak tak poczuć się. <laughs> Dobra, tak samo tutaj na górze, jak mamy naprawdę już zmęczone ręce, nie polecam podnosić się na szczycie ściany na rękach, tylko zwisają powoli, manewrujemy nimi tak, używając, no może nie boku ściany, ale środka ściany do tego, żeby powoli zsunąć się na drugą stronę i znowu zwisać na klatce. Schodzimy, łokieć, hop, hop, bezpiecznie, jedna strona. I takie ćwiczenia, myślę, z czasem zrobią was koksa. <laughs> Dobra, Jacek, coś powiemy?
Yy, tak. Chyba wyczerpaliśmy temat na chwilę obecną. E, <laughs> w naszym stylu, jak zwykle, zostawcie e, co chcecie, albo okejki, subskrypcje, ale najfajniej, za, najbardziej na razie nam zależy oczywiście na komentarzach, czyli zostawcie komentarz, e, czy wam się podoba, co byście chcieli, żebyśmy wpro-, dołożyli do tych filmików i generalnie, czy e, jest okej? No, raczej jest okej chyba, Adaś.
Nie.
Nie. <laughs> Dobra, e, zapraszamy na treningi do Adventure Parku, e, e, a za niedługo będzie się to już nazywało oficjalnie O C R Park, w którym będziemy trenerami. Treningi będą codziennie, z wyłączeniem wtorku, żebyśmy mogli się zregenerować. Gorillasy również, e, coś dla nich będzie. Gorillasy, czyli O C R-y dla dzieci.
Dobra, trzymajcie się, O C R-owym świecie.
Cześć!
Do zobaczenia, daj subę i łapy w górę.
Cześć!